Pochwalony Jezus Chrystus, bardzo Was serdecznie witam. Duchu Święty, przyjdź, podnieś oczy ku górze i wołaj o moc Bożą. Niech Pan przyjdzie, nas umocni. Dzisiaj mamy Ewangelię o tajemnicy Eucharystii. Jezus w czasie wieczerzy z uczniami swoimi doznał głębokiego wzruszenia i tak oświadczył. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeden z was mnie zdradzi. Głębokie wzruszenie, jeden z was mnie zdradzi. Dziwny moment. Dlaczego to wzrusza Jezusa? Bo On będzie kochał, kochał do końca, kochał zdrajcę nawet. My bardzo byśmy chcieli, żeby Eucharystia nie miała nic wspólnego z grzechem, ale ona ma. Tak się dzieje, że przy jednym ołtarzu stoją ci, którzy się nienawidzą, nie mogą na siebie patrzeć, nie znoszą się. My się modlimy, żeby Jezus nas jednoczył, tych, którzy przyjmują to samo ciało i tę samą krew piją. Ale Kościół jest podzielony. Kapłani są podzieleni, biskupi, ludzie, wspólnoty. I to bardzo mocno, atakując siebie na śmierć i życie. Tak jak Judasz, który jest przy Panu Jezusie na Eucharystii. Jeden z was mnie zdradzi. Eucharystia to jest miejsce spotkania prawości i nieprawości, grzechu i, i świętości. I to się dzieje na Eucharystii od samego początku. Jak będziemy ją wybielać i czynić zewnętrznie nieskazitelną, i tak to się dzieje w Kościele. Tam, gdzie są żywi ludzie, tam są też i takie wielkie tarcia. To jest Eucharystia. Zapowiedź zdrady, zapowiedź zaparcia się, ucieczki apostołów za chwilę, nic nie, nie rozumieją. To jest Eucharystia. Spróbuj gdzieś w sobie to połączyć. Świętość Bożą i naszą nieprawość, które się łączą w Eucharystii, nie rozdzielają, ale nieprawość i świętość, mój, mój grzech i świętość Chrystusa, miłość do końca, razem w Eucharystii. Bóg, który wchodzi w nasze serce, serce nieprawe, aby stać się w nas. Można to rozważać nieustannie. Im bardziej patrzę na Eucharystię, tym bardziej kocham to, że Jezus jest taki dobry, się nie zniechęca mną, nie zniechęca nami. Przyjmij Go sobą na nowo, powiedz na nowo dzisiaj fiat, tak, Jezu, chcę być Twój. I na to Wam błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bądźmy w treściach pasyjnych, bądźmy w tym, co prowadzi nas na Golgotę, bo taki moment, Wielki Tydzień.
Być może drogę krzyżową rozważ, tutaj możesz kliknąć, albo tę pieśń pasyjną Mocnym Duchu. Proszę Was też, bądźcie naszymi patronami, wspierajcie dzieło, które prowadzimy. Tutaj jest link do Patronite'a. Udostępniajcie Zoom na różnych grupach, gdzie jesteście, aby dobre słowo się rozprzestrzeniało. Miejcie piękny dzień. Do zobaczenia.